Dzień dobry. Dzisiaj gościmy u Państwa Kwiatkowskich, niedaleko po sąsiedzku w sumie, tuż obok Sadkowic. Spytałem się pana Tomka, jak to w tym roku w sadzie, w którą kwaterę mam wejść, żeby to tak no ładnie wyglądało. A on mówi, no panie Zbyszku, najwięcej jabłek to na szampionie, ale nigdzie nie jest jakoś tam rewelacyjnie. No tak, ale stoimy koło Jona Prince'a. Policzyłem. Mi wychodzi, że tu będzie przynajmniej 60 ton z hektara. W normalnym roku bym powiedział, że nawet 70, bo albo 70 plus. Dlaczego? Bo w tym roku, i tu się zgodzę z panem Tomkiem, nie ma tej rewelacji, bo jest bardzo dużo takich jabłek, za chwileczkę pokażę. Jedne są malutkie, drugie są duże już, jedne są krzywe, jedne są długie, jedne są płaskie. No bo to taki sezon. Mamy dużo jabłek bez nasion, dużo jabłek uszkodzonych przez przymrozki, więc ten towar będzie się jeszcze różnicował. I chociaż mamy już lipiec, a wszystko w tym roku było przyspieszone o 3 tygodnie i opad czerwcowy też się zaczął 3 tygodnie wcześniej, to pod tym względem jednak drzewa wyrównują kalendarz. Opad czerwcowy jeszcze trwa. Jeszcze w tej chwili w lipcu będą się osypywały jabłka. Dlaczego? No bo tam jest bardzo mało nasion, wiele z nich zostało sztucznie podtrzymanych na drzewach. Natomiast ten odcinek chciałem poświęcić dokarmianiu wapniem, ale w tej wersji takiej podstawowej. To, co standardowo w naszej firmie zalecamy do stosowania w okresie lipcowym. Zapraszam do tego odcinka. Tak jak powiedziałem, mamy bardzo różne jabłka na drzewie. Są takie, nie wszystkie są takie dorodne. Trafiają się i takie krzywe, i właśnie z ordzawieniem z jednej strony, i ordzawienie dookoła. Niektóre są takie kanciaste, widać, że brakuje w środku nasion. I te drobniejsze jabłka, ja podejrzewam, że jeszcze przez lipiec w sporej części będą się osypywały. Ale wracając do tematu wapniowego. Wapń będzie szedł w roślinie tylko w jednym kierunku. My to wiemy. Od korzenia w górę, albo w gałęzie, albo w jabłka. Ale do jabłek jest kierowany tylko w tym okresie, kiedy są podziały komórkowe. A więc jeśli mamy opad czerwcowy, to znaczy, że podziały komórkowe się zakończyły. To znaczy, że już praktycznie przynajmniej, no w sumie od miesiąca ten wapń nie trafia już do tych jabłek. W tej chwili może trafiać tylko do pędów.
Tutaj Tomek dobrze zadbał, był proheksadion wapnia, więc wszystkie pędy praktycznie zakończyły już swój wzrost, mają pąk szczytowy i ta konkurencja o ten wapń nie jest aż tak duża. Mimo wszystko wapń, który w tej chwili jest pobierany z gleby, trafia do pędów, nie do jabłek. Więc tak jak powiedziałem, ponieważ jest tylko w jedną stronę idzie ten wapń i nie ma takiej możliwości, że ten wapń z gałęzi czy z liści zostanie wycofany z powrotem i trafi do jabłka, to dokarmiając dolistnie liczy się tylko ta ilość wapnia, która zostanie naniesiona bezpośrednio na jabłko. To, co trafi na liście, powtarzam, nie zostanie już przekazane do jabłek. Dlatego warto użyć takiej ilości cieczy, warto czasami zrobić jakieś chociaż nieduże cięcie letnie, żeby więcej cieczy docierało do środka korony, do jabłek. I co my w tym czasie zalecamy? Jak Państwo tworzą nasze programy, no to podstawowe takie zabiegi wapniowe, które polecamy, to jest CALGREEN, czyli mrówczan wapnia. Tego mrówczanu jest tam ponad 60%. Jak sobie przeliczymy na czysty wapń, czyli na tlenek wapnia, no to wyjdzie tego równo 40%. To jest wapń, który jest bardzo łatwo przyswajany i dobrze transportowany w roślinie. Wapń bardzo skuteczny. Mrówczan wapnia ma to do siebie, że w sumie jest taki obojętny dla cieczy, więc bardzo dobrze miesza się z innymi produktami, zarówno nawozowymi, jak również z fungicydami, nie wpływając na pH cieczy. Co możemy dodać do tego wapnia? My proponujemy tą mieszankę GREENMIX, CALGREEN i GREIT VG. GREENMIX, czyli magnez mikroelementy. Produkt, który lekko zakwasza wodę, więc wsypujemy go jako pierwszego. Dawka od pół do 1 kg na hektar i w tym momencie proponuję tą górną dawkę 1 kg na hektar. Co tam jest? Najwięcej, bo 9% jest magnezu. No i przy dawce 1 kg na hektar, no to powiemy, tego magnezu nie jest aż tak dużo. Ale tam jest jeszcze bomba mikroelementowa, tych najważniejszych w tym czasie mikroelementów. Tam jest przede wszystkim żelazo, mangan po 4%, tam jest jeszcze duża dawka cynku, jest jeszcze między innymi na przykład bor, jest jeszcze molibden, ale Efekt po Green Mixie jest taki, że bardzo szybko uzyskujemy takie ładne, ciemne liście. Więc polecamy go szczególnie tam, gdzie odmiany mają zwiększone zapotrzebowanie na magnez, mikroelementy, tam gdzie są jaśniejsze liście, tam gdzie jest golden, tam gdzie jest szampion, również tam gdzie jest zbyt wysokie pH gleby i drzewa nie mogą dobrze pobierać mikroelementów poprzez korzenie. W drugiej kolejności możemy podać właśnie CALGREEN, czyli mrówczan wapnia. CALGREEN, dawka jest od 1,5 do 2, 2,5 kg na hektar w jabłoniach. Standardowo zazwyczaj podajemy wszyscy 2 kg na hektar. Tak jak powiedziałem, CALGREEN nie wpływa na pH cieczy. Co jeszcze? No i na koniec możemy dodać GREIT VG, koncentrat aminokwasów pochodzenia roślinnego o dużej ilości aminokwasów wolnych. Produkt bardzo dobrze, że tak powiem, kompatybilny z potrzebami roślin, więc dobrze je odżywia, natomiast nie powoduje takiego szczególnie wybujałego wzrostu pędów. Nie prowokuje roślin do nadmiernego wzrostu wegetatywnego. GREIT VG jest też bardzo dobrym antystresantem. Wiosną go polecaliśmy do regeneracji po przymrozkach, a teraz w okresie letnim wykazuje dobre działanie antystresowe również w czasie upałów. Gdybyśmy chcieli dodać do tego jeszcze jakiś produkt grzybobójczy, na przykład kaptan, który zazwyczaj jest w większości sadów standardem w tym czasie, no to podajemy go jako przedostatni przed tym produktem aminokwasowym. Czyli jeszcze raz, najpierw GREENMIX, który lekko zakwasza, to jest magnez mikroelementy, później mrówczan wapnia, czyli CALGREEN, później na przykład ten kaptan i na sam koniec podajemy produkty aminokwasowe czy algowe. No my polecamy ten GREIT VG. GREIT VG możemy podać w dawce zalecana, to jest od 1 do 2 litrów na hektar, w zależności od tego, czy chcemy bardziej dokarmić drzewa, czy nie. Jeśli to patrzymy i widzimy, że tego towaru jest bardzo dużo, no to dajemy 2 litry na hektar. Jeśli tego towaru jest tak powiedzmy w sam raz, no to 1 litr na hektar. Natomiast jeśli niektórzy stosują GREIT VG jako dodatek do chlorku wapnia, wtedy ta dawka Greata jest naprawdę niewiele potrzebna, to jest potrzebna w niewielkiej ilości, to jest pół litra 0,7 na hektar i to jest absolutnie wystarczające. No i tyle. Aby, proszę Państwa, teraz się nie pojawił jakiś grad albo inne nieszczęście. No i planowanie będzie całkiem przyzwoite. Dziękuję serdecznie, zapraszam do następnych odcinków.